Jezusku, patrzcie, ile to jest rzeczy. I mamy siekierę. To jest ta siekiera, jak rozumiem, po prostu, ta? Spodobał ci się odcinek? Zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzu pod filmem, wpadnij na główny kanał na Instagrama, no i fanpage'a. Dzięki. Dobra, proszę państwa, dotarliśmy do jaskini, przy której przygotowaliśmy sobie już wcześniej zapis gry. To było dzień wcześniej. I dzisiaj wejdziemy do tej jaskini, będziemy ją mocno eksplorować. Najmocniej jak się da, ponieważ w tej jaskini ponoć znajduje się nowoczesna siekiera. Także wchodzimy do środka. Kościół będziemy później kończyć. Dobra. Odpalamy se zapalarę i wchodzimy. Nowoczesna siekiera. Nowoczesana siekiera. Ej, tu byliśmy kiedyś, bo zostawiliśmy znacznik, z tego co widać. A to nie jest ta jaskinia, w której mówiłem, że już byliśmy kiedyś? Tak, bo ona ta... A! O! Teraz... O! No tak! Przecież ja sam już tę jaskinię połączyłem z tamtą jaskinią z głównej wioski.
No nieźle.
Przecież. Dobra, rozwalajcie to, gnoje. To nie wasz teren, tylko mój. Przecież ja sam już połączyłem te dwie jaskinie. Patrzcie na to! Tam jest do tej głównej wioski przejście. Tam o! Tam! Widzicie to? Tam jest. Tam jest przejście do głównej wioski jakby. W prawo. I tam mam iść? Okej? To idę w takim razie. O, to tu mogę te klofy pozbierać jeszcze. No nie, no teraz jakoś cicho mi się wydaje. W tym pomieszczeniu mam zejście jakieś? No dobra, to szukamy, ale jak widać, ja już tu byłem kiedyś. Gdzie jest to zejście w takim razie? Mamy tu. Tutaj było chyba coś, tak? To? Czy to jest to zejście, proszę państwa? Chyba tak.
No nieźle.
Także schodzimy dalej. Zobaczymy, co tu będzie. Miejmy nadzieję, że... Czy nam będą potrzebne strzały zapalające może? Czy nie? Ktoś jest w stanie stwierdzić, czy będą, czy nie potrzebne strzały zapalające? Nie będą. No dobra. Idziemy. Schodzimy, zobaczymy, co tu będzie. Jezus Maria, ale głęboko schodzimy w ogóle.
Bez kitu. Ej, w ogóle wiecie, co mi ten pancerz przypomina z mutantów? Pancerz z pełzaczy. Aj, bo ja tu byłem! Dobra! Ja tu byłem, ja oznaczyłem ten teren, żeby nie było. Teren był przeze mnie już oznaczony kiedyś. A to co to w ogóle za kawałki są czegoś? Czemu to są kawałki nóg? Bo nowoczesna siekiera może być gdzieś przed nami. Okej. Będzie tam coś?
No nieźle.
Odpalamy. Uuu. Ej, nie mówcie, że tu nic nie ma, po prostu była taka jaskinia. Bez żadnej ochrony. Co jest? Tutaj tyle rzeczy jest w tej jaskini? To jest jaskinia w stylu zapasy? Jakieś płyty, farba jest, pędzel jest. Jakieś dokumenty, co to jest? Multiple, coś tam, head trauma. Uuu, pędzel. Uuu, ale świeżutki taki. A farbę, którą zabraliśmy, a nie się pomalowaliśmy nią, będziemy coś mogli malować farbą? Dobre. Klofik wzięty, sprawdźmy, co jest w skrzynkach. Jakieś klofy, coś. No nie mówcie, że tu jest tyle dynamitu. Jocie, chrupia! Pomalujesz, to uciekają kanibabole? No tak, ale niektórzy, nie wszyscy. Mam już tę farbę na sobie? A, dobra, mam ją. Okej, dobra, to fakt. Co to jest? Picie, dynamit. To jest picie w ogóle? Tak, napoje.
No nieźle.
Jezusku, patrzcie, ile to jest rzeczy. I mamy siekierę. To jest ta siekiera, jak rozumiem, po prostu, ta? W ogóle jak to miejsce wygląda przecież. Dobra. Siekiera, współczesna siekiera dodana do ekwipunku. Cyk. Ona jest jeszcze lepsza od tej? Nie, bloku ma, patrzcie. Ta współczesna ma gorszy blok niż zardzewiała siekiera, by the way. Dobra, a to mogę porozwalać? To coś? Czy nie mogę tego rozwalić? Te pudła niektóre wyglądają, jakbym właśnie mógł je rozwalać. Tu jest coś, a tu jest walizka w środku jeszcze ukryta. Dobra, był zegarek. Tu jest coś jeszcze w tej jaskini, czy po prostu to jest taka jaskinia dla zapasów zrobiona? Jezus Maria. Ale to uszy kole po prostu, no.
Chociaż może nie będę mówić, że coś kogoś kole, bo to trzeba będzie podatek dodatkowy opłacać chyba.
No nieźle.
<laughs> Za drogie to słowo, no. Dobra, czy ktoś ogarnia w tym momencie z widzów, gdzie możemy zdobyć współczesny łuk? To jest kolejna rzecz, którą potrzebujemy.
Nieźle.
O Jezu, jakiś wariat przybiegł do mnie. Tu coś jest. To jest to? Dobra, spróbujmy. Proszę Państwa, możliwe jest, że właśnie wchodzimy do jaskini, w której znajduje się łuk nowoczesny. Nowoczesną siekierę już mamy, ale nowoczesnego łuku jeszcze nie. Także musimy oczywiście oznaczenie zrobić nasze, typowe, dla terenów, które anektujemy na rzecz naszej republiki. I teraz tak, lampa z czaszki. To jest podstawa. Proszę bardzo. Łuk typu nowoczesny. Zobaczymy, co na nas tu czeka. O, widzę jakieś zwłoki wiszące. Zapowiada się nieziemski ubaw. Ubaw popachy, szczególnie dla tych, o, ludzi. Okej. Ale go w pół przycięło. Ale śmieszny w sumie. Jego tak na pół przecięło. Jo cię chrupia. Okej, odnaleźliśmy pasażerów. Kolejnych pasażerów, których jeszcze nie mieliśmy. Raz, dwa, trzech. A ci to co, nie są pasażerami? O, trochę creepy to jest. Dobra, zapalamy flarę i rzucamy kolejną do przodu. Idziemy dalej. Porozcinani ludzie jacyś. No to jest ta sama rozcięta tekstura jakby. Okej, mamy pierwsze zejście. I mutanta. Jest mutant! Jest mutant, to jest to. Dobra, mamy oznaczenie nasze. Zrobione. Jedną drugą pasażera powinno mi zaliczyć przy tych obciętych. No chyba tak, tak powinno być. Ewidentnie tak powinno być. Jak tu będzie jasno w skali od 1 do 10? Możemy go już strzelać teraz z łuku? On zareaguje na to jakkolwiek?
Strzały kościane, strzały nowoczesne. Jakbyśmy wzięli te strzały takie najgorsze typowo. Bo chyba gdzieś tu mamy jeszcze te najgorsze strzały.
No nieźle.
A tych nie możemy zrobić. A no możemy. Dobra.
No nieźle.
Tak, tylko żeśmy trafili jeszcze z tej odległości.
No nieźle.
Naprawdę. Obok. Obok! No nie, no ten kanibal dostał? O, ruszył się. Mam wrażenie, że teraz będzie trudniej przez to. Mam wrażenie, że mogłem sobie właśnie utrudnić robotę minimalnie. To on jest jakiś większy niż na powierzchni? W dupę! No zapraszam, masz 8 rąk, a nie potrafisz po głupiej linie wejść, debilu? Ja jedną wchodzę ręką. <laughs> Haha, ale głupek. Dobra. <laughs> Ale tuchet ten mutant, no. Dobra, nie widzą mnie. Nie wiedzą nawet, że ja tu jestem.
No nieźle.
Nie, no nie potrafią, no ewidentnie potrafią wchodzić po linach. To ja nie wiem, jak oni się po tych jaskiniach przemieszczali. Dobra. Dropik dynamitu?
No nieźle.
Myślicie, że poleci ten dynamit tam? Dobra. Zróbmy to. Sprawdźmy, jak dynamit działa na mutanta. Tylko musi ten mutant cofkę znowu zrobić.
Uciekł! Mądry jednak. Wzmocniona wersja, mówiliście? Że to jest? Zesrał się, a nie się wzmocnił tam teraz. Już go nie ma. <laughs> Haha, lecimy! Dobra, zjazd do tego kanibabola na dół. Siema! Debilu. No i co tam byś chciał powiedzieć jeszcze ciekawego, chłopie? Robimy tego, ognicho w takim razie, wielkie. Mamy co świętować. Pokonaliśmy mutanta w jaskini. Pierwszy pokonany mutant w jaskini, szczerze powiedziawszy. Trzeba sobie zrobić zdjęcie. Dobra. Zbierzmy wszystko, co się da. Okej, cyk. Jakieś tu strzały wbite w dupę. Dobra, ten to cyk tutaj. A gdzie jest jeszcze jeden kanibal, który tu był? Ja przepraszam bardzo. Bo ten łuk, w sumie przyszliśmy po łuk. Czemu tu są w ogóle te krzyże tak nasrane na jakiś tych? Rozwalamy to! W sensie deski. Żeby nie było. Co tam jest za tym? Bierzemy siekierę. A tu kiedyś nie byłem? Ej, tu leży martwy! Jakiś. Co to jest? Jest wysoko, ewidentnie jest wysoko, czat. Łuk jest na samym dole? A to nie skończymy sobie gierki? Przez przypadek? Tu jest jakieś zejście.
Dobra, mamy farbę. Tu są jakieś rzeczy, ewidentnie. Batoniki. Znowu farba, znowu pędzelek. Baterie. Kość. Lekarstwa. Znowu jakieś rzeczy. Jessica Cross, Matthew Cross. Z Naruto. Co to? Kolejna informacja o kawałku pistoletu skałkowego prawdopodobnie. Odkryta. Tam coś ewidentnie skacze, tam coś jest. Są jakieś schody? Co to jest zrobione? Gnojoku! Znowu mi chcesz pancerz zniszczyć.
No nieźle.
Gdzie jest teraz ten łuk? Że tu tak długo po ten łuk trzeba iść? Co jest? Ten łuk powinien już dawno być znaleziony w ogóle. Dobra. Musimy przejść dalej, tak? My po łuk póki co idziemy. To jest nasza główna misja aktualnie. Z jaskiniami jest coś nie tak. Dobra. Kolejny znacznik, gdzie jest chyba ten. O, mutant. Słychać mutanta. Jest mutant. Butla z tlenem? Ja pierdykam. O co chodzi? Gdzie jest ten łuk? Że aż takie zejście jest po łuk? Trudne? Długie zejście mozolne po łuk? Tego to się w ogóle nie spodziewałem. Że tak długo nam zejdzie z łukiem. Że po tej skałce można byłoby wchodzić tym? A i tu teraz trzeba jeszcze płynąć. Dobra, są jakieś rączki obcięte. Jest czacha. Jest cave entrance. No to naprawdę dowiedzieliśmy się dzięki temu, że jest wejście do jaskini. No wcale nie wchodziliśmy. No, no. Dobra, mamy zapis gry. Zawsze 1+. O ty.
No nieźle.
A ty co?
O ty gnoju. Zakładam, że on tam jest jeszcze, nawet go nie widzę. A ta strzała to co? Jak ona poleciała? Chyba zdech. Zdech. Mamy go. Może ten pająk umarł gdzieś tu jednak. Mogło go coś na tych skałach rozwalić. Nie, jest, jest, idzie. Idzie wkurzony pająk. Ale wściekły. Pal się, frajerze. On tańczy makarenę czy zdech już? Nie tańczy makarenę, ewidentnie. On tupta sobie.
No nieźle.
<laughs> Wyciągam z niego strzały i wbijam kolejne. Dobra, zdech. Odzyskamy pancerz od razu. Super. Gdzie jest ten łuk? Gdzie tu jest w ogóle jakiś lód? Pokonaliśmy tu dwa mutanty, a ja w ogóle nie wiem, gdzie tu jest jakiś lutens w tej jaskini. O! Ale tu znaczniki mamy pierdyknięte. Bez kitu. Widzę giga znaczniki, to sobie sami damy znaczniki jakieś oświetlające trochę. Wow! No to jest wielkie! Okej. Tu, jak rozumiem, pod wodę schodzimy, więc ja już sobie pakuję aparat oddechowy na łeb. Nic więcej w tej jaskini nie znajdziemy. I tu mamy to, że widzimy pod wodą, tak? Gdzie indziej i tak nie mogę, lisek. Na chillku. Plum. Dobra, chlub w ten głupi, w to głupie miejsce.
O kurde! Tyki. Ja sobie ognicho zrobię od razu tutaj. Możemy mieć tyle ognisk, ile chcemy. Widzę, że jest free butelka. Więc od razu sobie zabieramy nowy tlen. Alkohol, świetnie. Baton na rozgrzanie. Jakieś ubranie, pewnie 30 raz to samo. Dobra, sprawdźmy, co tu w ogóle jest. Mamy zapis gierki. To nam się zawsze przyda. Tu jest amunicja do łuku i mamy łuk. Jest łuk nowoczesny. W tym miejscu, proszę państwa. Cyk. Mamy łuczek. Współczesny łuk. No i z takiego to kuźwa można strzelać teraz, no. Wiadomo. Możemy się pozbyć gorszych strzał, żeby sobie wziąć lepsze na przykład. Znaczy my i tak tych lepszych strzał mamy tyle, że... U, jeszcze flary sobie dodaliśmy. On się chyba pozbył gorszych strzał. No, mega długie, długie zejście było moim zdaniem do łuku. Strasznie długo. W ogóle wytłumaczcie mi, po co był komuś łuk w tym miejscu. Nie ma tu żadnego zdjęcia albo czegoś. Dwie czaszki znalazłem tylko.